Cześć, dzisiaj szybki filmik. Chciałam Wam pokazać ostatnią pracę, jaką zrobiłam z kolekcji od Scrapandme Nice Moments. Wykorzystałam konkretnie ten arkusz w te takie drobniutkie, ładne kwiatki. Wykorzystałam też elementy do wycięcia z tej kolekcji i taki oddzielny arkusz z listkami też do wycięcia. I dzisiaj chcę Wam pokazać ramkę na zdjęcie. W tej konkretnej ramce mieści się zdjęcie dziewięć na trzynaście, oczywiście zdjęcie przykładowe. Tutaj mamy właśnie te elementy do wycięcia, serwetkę z Craft Passion. Tutaj podobnie, też serwetka, listki, trochę sizalu, no i kwiaty z Famiranu, które sama zrobiłam. Także tak wygląda z przodu, a z tyłu jest zamykana na ćwieki. Wcześniej, wcześniejsze ramki, które robiłam, to tutaj tylko po bokach je zamykałam na dwa ćwieki i to tak nie do końca trzymało, dlatego tym razem dałam jeszcze tutaj po bokach. I tak jak wyjmiemy zdjęcie, to wygląda tak. Ramka jest prezentem, także mam nadzieję, że się spodoba osobie, która ją dostanie. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Z góry dziękuję za wszystkie polubienia i komentarze. No i to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was. Pa!